Czy chcesz odkryć jedną z najbardziej niedocenianych prawd o tym, co naprawdę wyzwala pożądanie w kobietach? To nie kwestia sukcesu materialnego, rzeźby ciała czy mistrzowskiej elokwencji. To granice. Silne, jasne i bezwzględne zasady własnej wartości. Paradoksem jest, że większość mężczyzn boi się je stawiać, podczas gdy w rzeczywistości granice nie odstraszają kobiet, lecz działają na nie jak magnes. Nie mówimy tu o powierzchownym udawaniu siły ani o manipulacyjnych zagrywkach. Mówimy o autentycznej męskiej ramie wynikającej z głębokiego szacunku do samego siebie, niezachwianej misji i mężczyzny, który doskonale wie, kim jest i czego chce. Dziś analizujemy sześć fundamentalnych granic, które aktywują podświadomy pociąg u kobiet. Nie przez dominację, ale przez obecność i klarowność. To nie są testy siły, to akty samoświadomości. Utrzymując je, wywołujesz wewnętrzną zmianę u kobiety. Ona czuje to, szanuje i odpowiada na to. Zwróć szczególną uwagę na punkt szósty, ponieważ redefiniuje on całą dynamikę waszej relacji. Przejdźmy do sześciu granic, które wzniecają pożądanie. Wartość niedostępności. Twój czas jest złotem to pierwsza i najmocniejsza granica. Jej sedno tkwi w prostej prawdzie. Twój czas jest twój i jest cenny. Wielu mężczyzn instynktownie obawia się tej zasady. Boją się nie odpisać natychmiast, nie rzucić wszystkiego, gdy ona dzwoni, lub nie dostosować całego grafiku do jej potrzeb. W głowie pojawia się strach, straci zainteresowanie. Pomyśli, że mi nie zależy. Dzieje się jednak coś odwrotnego. Gdy nie jesteś zawsze dostępny, komunikujesz nie słowami, ale energią, że twoje życie jest już pełne, że ma kierunek i cel. Ona wkracza w świat, który już jest w ruchu. To delikatne napięcie i niepewność co do jej miejsca w twoim świecie jest magnetyczne. Ciągła dostępność sugeruje brak zajęć i niską wartość. Rzadkość zawsze podnosi wartość. Stając się rzadszym, stajesz się nieodparty. Nie gonisz jej, przyciągasz ją, po prostu chroniąc przestrzeń dla własnego życia. Zasada nie przepraszam. Powiedz nie bez poczucia winy to. Jak mówisz nie, jest psychologicznie ważniejsze niż to, jak często mówisz tak. Większość mężczyzn w obliczu prośby, która koliduje z ich planem, nadmiernie się tłumaczy. Tak mi przykro, mam tę jedną rzecz, ale spróbuję to przełożyć. Obiecuję.
Wycofujesz się, tłumaczysz, rozwadniasz swoją prawdę, aż ledwo przypomina to granicę. Ona czuje tę chwiejność. Porównaj to z: hej, nie dam rady w ten weekend, ale jestem wolny we wtorek. Daj znać. Uprzejmie, klarownie, bez poczucia winy. Mężczyzna, który potrafi powiedzieć nie bez przepraszania za swoje istnienie, nie tylko chroni swój czas, ale komunikuje głębokie zaufanie do siebie. W świecie zdominowanym przez chęć zadowalania wszystkich, ta samodzielność jest magnetyzująca, czyli refleks szacunku. Spokojne wskazanie subtelnego braku szacunku. Większość mężczyzn uważa, że brak szacunku jest głośny, ale w rzeczywistości często jest szeptany. Kryje się w mikromomentach, przewrócenie oczami, sarkastyczna uwaga na temat twojej pracy, żart, który rani zbyt mocno. Większość mężczyzn to ignoruje, mówiąc sobie, to nic wielkiego. Ale musisz zrozumieć, ignorowanie tych momentów nie czyni cię wyluzowanym, lecz czyni cię niewidzialnym w jej oczach, ponieważ ona obserwuje, jak radzisz sobie z brakiem szacunku. Jeśli nie szanujesz siebie na tyle, by to wskazać, ona też cię nie uszanuje. Nie chodzi o wpadanie w złość. Chodzi o spokój. Spójrz jej w oczy i powiedz, hej, nie akceptuję takiego tonu, takich słów. Tylko tyle. Proste, stanowcze, ugruntowane. Ten jeden komunikat tworzy polaryzację. Pokazuje, że jesteś mężczyzną z zasadami. Kiedy kobieta widzi, że szanujesz się na tyle, by się odezwać, nie odsuwa się. Czuje się bezpieczniej, ponieważ ty trzymasz ramy. Fery. Test spokoju. Prowadź emocjonalnie, nie reaguj, to jest test, który oddziela cię od dziewięćdziesięciu procent mężczyzn. Kobieta przetestuje twój ośrodek emocjonalny, zanim zaufa twojej głębi. Rzuci żartobliwym docinkiem, wygłosi śmiałą uwagę lub poruszy kontrowersyjny temat, by zobaczyć, co się stanie. Większość mężczyzn wpada w defensywę, tłumaczy się, złości lub wycofuje. Ona słyszy, jest kruchy, nie radzi sobie z intensywnością. Mężczyzna wyśrodkowany słyszy złośliwość, zatrzymuje się, uśmiecha ironicznie i mówi, urocze, zawsze tak szybko testujesz facetów? Ten mężczyzna właśnie odwrócił sytuację. Kontrola emocjonalna to nie bycie zimnym, lecz bycie ugruntowanym. Kiedy wyczuwa, że nie może cię wytrącić z równowagi, relaksuje się, szanuje cię i zaczyna się zastanawiać, w czym jeszcze jesteś niewzruszony. Ta tajemnica i ciekawość wciąga ją głębiej.
Autorytet ciszy. Nie tłumacz, po prostu decyduj. Wielu mężczyzn nadmiernie się tłumaczy. Piszą wiadomości na pięć akapitów, aby złagodzić odmowę. Owijają w bawełnę, aby jej nie zdenerwować. Problem. Za każdym razem, gdy za dużo się tłumaczysz, prosisz o pozwolenie zamiast wyjaśniać. Nawet jeśli twoje słowa są pewne, energia pod spodem jest niepewna. Porównaj, nie dam rady dzisiaj wieczorem. Miałem długi tydzień, praca była stresująca i muszę po prostu odpocząć i się zresetować. Mam nadzieję, że w porządku, jeszcze raz przepraszam. Z nie dam rady dzisiaj wieczorem. Złapiemy się w tym tygodniu. Prawdziwa pewność siebie jest efektywna. Nie szuka walidacji. Twoja zasada brzmi: mów mniej, miej większe znaczenie. Mężczyzna, który potrafi spokojnie oznajmić swoją decyzję, a następnie zamilknąć, ma znacznie więcej siły. Ona nie potrzebuje twoich nadmiernych wyjaśnień. Musi poczuć, że twoje słowa pochodzą z wewnętrznej pewności. Kodeks misji. Ona dołącza do twojej podróży. Nie staje się nią, to jest granica, która zmienia całą grę. Ona dołącza do twojej podróży. Nie staje się twoją podróżą. Wielu mężczyzn, gdy kobieta wkracza w ich życie, gubi się. Zmieniają cele, harmonogramy i sposób myślenia, aby utrzymać ją szczęśliwą. Na początku to miłe, ale szybko umiera polaryzacja. Ona zaczyna czuć, że jej szczęście jest twoim jedynym celem, a nie twoja wizja, rozwój czy misja. Kobieta nie chce być twoim całym światem. Chce być częścią świata, który już się porusza. Chce dołączyć do mężczyzny z rozpędem, ścieżką i ogniem, który płonie z nią lub bez niej. Kiedy to masz, ty stajesz się grawitacją. Ona staje się orbitą. I ta zmiana oddziela mężczyznę, z którym się spotyka, od mężczyzny, o którym nie może przestać myśleć. Dodatkowe granice. Wpływu granica ciszy umysłu. Bonus siedem. Nie naprawiaj, utrzymuj przestrzeń. Kiedy jest zdenerwowana, większość mężczyzn wpada w tryb rozwiązywania problemów. Po prostu zrób to, nie martw się. Ona słyszy, próbujesz mnie naprawić. Zamiast poczuć. Ugruntowany mężczyzna utrzymuje przestrzeń. Słucha, oddycha, pozostaje obecny, nie przerywając, nie naprawiając i nie panikując. Stajesz się jej kotwicą, nie dlatego, że rozwiązałeś jej burzę, ale dlatego, że nie porzuciłeś jej w jej trakcie.
Granica tajemnicy. Bonus osiem. Chroń swoją pełną historię. W dobie nadmiernego udostępniania większość mężczyzn nadmiernie się eksponuje, wylewając traumy i wszystkie detale na wczesnym etapie. To zabija magnetyzm tajemnicy. Mężczyzna z granicami nie musi się tłumaczyć. Ujawnia tylko tyle. Tworzy to napięcie. Ona czuje, że jest w tobie coś więcej. To powolne, kontrolowane rozwijanie się głębi jest odurzające. Każda granica, którą wyznaczasz, jest wiadomością. Wiem, kim jestem. Nie boję się stracić tego, co nie jest z tym zgodne. Kobiety czują się przyciągane do tego rodzaju energii, ponieważ podnosi ona poziom całej interakcji. Nie próbujesz być wystarczająco dobry dla niej. Ustalasz standard i pozwalasz jej do niego dorosnąć. Kiedy kobieta intensywnie o tobie myśli, jej ciało mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Te subtelne, często niekontrolowane sygnały to prawdziwe psychologiczne wskazówki, że jest nie tylko zainteresowana, ale mentalnie wyobraża sobie ciebie w swoim świecie. Mężczyźni, którzy je ignorują, tracą szansę na pogłębienie relacji. Pochyla się bliżej ciebie, narusza strefę osobistą. Bliskość to potężny wskaźnik. Ludzie instynktownie chronią swoją strefę osobistą i nie wpuszczają do niej nikogo, kogo nie akceptują. Jeśli ona regularnie pochyla się w twoim kierunku podczas rozmowy, skraca dystans fizyczny lub nachyla głowę, gdy mówisz, to jest wyraźny znak zaangażowania. To nie tylko kwestia lepszego słyszenia. To podświadome pragnienie bliskości fizycznej i sposób na zasygnalizowanie, że czuje się z tobą bezpiecznie i komfortowo. Pochylanie się jest zaproszeniem. Jeśli znajdzie pretekst, by dotknąć twojego ramienia, dłoni lub po prostu jest bliżej niż to konieczne, to jej ciało mówi: chcę być blisko ciebie, chcę poczuć twoją energię. Palce stóp kierują się na ciebie, to jeden z najbardziej ukrytych i niekontrolowanych sygnałów. W psychologii mowy ciała, stopy i tułów wskazują kierunek, w którym podąża umysł. Niezależnie od tego, jak uprzejma lub niezależna jest jej postawa, jeśli jej stopy są skierowane bezpośrednio na ciebie, gdy rozmawiacie lub gdy jesteście w grupie, oznacza to, że jesteś punktem centralnym jej uwagi. Może stać ramieniem do ciebie, ale jeśli jej stopy są zwrócone w twoim kierunku, jej podświadomość jest zablokowana na ciebie. Jest to mocniejszy wskaźnik niż uśmiech, ponieważ jest to coś, co jest niezwykle trudne do sfałszowania lub świadomej kontroli.
Odzwierciedlanie, mirroring, twojej mowy ciała. Kiedy kobieta jest tobą głęboko zaintrygowana, często odzwierciedla twoje gesty i postawę. Jeśli kładziesz rękę na podbródku, ona chwilę później zrobi to samo. Jeśli krzyżujesz nogi, ona powtarza ten gest. To nie jest celowe naśladowanie. Jest to podświadoma próba nawiązania kontaktu i pokazania, że jest z tobą w harmonii i że czuje się z tobą zsynchronizowana. Odzwierciedlanie jest formą zbliżenia i silnym wskaźnikiem, że jej umysł jest nastawiony na twój rytm. To sygnał: jestem taka jak ty, lubię to co ty, jesteśmy połączeni. Mężczyźni, którzy zauważają ten subtelny taniec, wiedzą, że buduje się głębokie, niewerbalne porozumienie. Zwiększona uwaga na usta i nawilżanie ust usta są strefą pociągu. Kiedy kobieta jest mentalnie zaangażowana, może nieświadomie przyciągać uwagę do swoich ust. Może to oznaczać szybkie dotknięcie warg palcem, lekkie oblizywanie lub nawilżanie ust, nawet gdy nie są suche. Ten gest często ma związek ze wzmożoną nerwowością i pobudzeniem. Usta są jedną z pierwszych stref, które reagują na podniecenie. Jeśli zauważysz, że jej wzrok regularnie przesuwa się z twoich oczu na usta, a potem wraca do oczu, to jest podświadoma wskazówka, że wyobraża sobie coś bardziej intymnego. Hiperreakcja emocjonalna, śmiech, który jest za duży, zwróć uwagę, jak reaguje na twoje żarty. Kiedy kobieta jest zauroczona, jej reakcje emocjonalne na twoje działania są często nieproporcjonalnie duże. Śmieje się głośniej, dłużej lub bardziej entuzjastycznie z twoich żartów. Nawet jeśli nie były one szczególnie zabawne, ten przesadzony śmiech jest mechanizmem. To jej sposób na wzmocnienie więzi i upewnienie się, że czujesz się przy niej silny i zabawny. Chce, byś czuł się dobrze ze sobą w jej obecności. Jej uśmiech jest również bardziej autentyczny. Pojawiają się tak zwane kurze łapki wokół oczu, co oznacza, że uśmiecha się całym ciałem. Trudna do kontrolowania. Wahania oddechu i rumieniec, ostatni sygnał, jest jednym z najbardziej niepodważalnych, ponieważ jest niemal niemożliwy do kontrolowania. Kiedy kobieta czuje silny pociąg emocjonalny lub jest zdenerwowana twoją bliskością, zauważysz zmiany w jej fizjologii. Płytki lub szybszy oddech. Jej oddech może stać się krótszy, szybszy lub może wziąć głęboki wdech, gdy zbliżysz się do niej. To jest reakcja układu nerwowego na pobudzenie kropka rumieniec. Wystąpienie lekkiego rumieńca na policzkach lub szyi, gdy ją komplementujesz lub gdy nawiązujesz intensywny kontakt wzrokowy.
Jest to dosłownie zalanie jej ciepłem w reakcji na ciebie. Jeśli zauważysz te oznaki wahania oddechu, rumieniec, nienaturalnie szybkie mruganie, to jej ciało obnaża wszystko, co czuje, niezależnie od tego, co mówią jej słowa. To są znaki, że mentalnie wyobraża sobie ciebie w swoim życiu.